Piknik Łączymy Osiedla kładką nad Ślęzą jest powodem do tego, żeby otworzyć kładkę, która połączyła Muchobór Wielki z Muchoborem Małym.
Kładka bardzo potrzebna zarówno mieszkańcom Muchoboru Wielkiego, jak i Muchoboru Małego. Cieszymy się, że wreszcie powstała. Potrzebna nie tylko dla dzieci, które uczęszczają do szkół na sąsiednich osiedlach, ale też głównie, w głównej mierze rodzinom dla celów rekreacyjnych. Wreszcie można bezpiecznie przejść z jednego osiedla na drugie.
Bardzo potrzebna, kiedyś była bardzo, bardzo dawno, taka była drewniana. Przejście z Muchoboru Wielkiego na Muchobór Mały. Dzieci chodzą do szkoły tutaj na Grecką też.
Kładka na pewno potrzebna, bo jeżeli cofniemy się historią, to jako mały łepek z dziadkiem, trzymając go mocno za rękę, przechodziłem tu po jakiejś kładce drewnianej. A szedł do Hycla na Muchoborze Wielkim. To teraz już bym miał spokój, bezpieczniej.
Piknik pod nazwą Łączymy Osiedla, kładką przez ulicę Trawową i Francuską. Piknik, na którym wiele atrakcji, które przygotowały różne nasze wrocławskie instytucje.
Na pikniku wiele atrakcji dla dzieci, ale też dla osób dorosłych i dla osób starszych. Przede wszystkim dmuchańce, animacje dziecięce oraz gra terenowa, dzięki której można poznać lepiej i osiedle Muchobór Mały, i osiedle Muchobór Wielki.